Witajcie. Dzisiaj mamy 28 września. Chciałbym Wam zaprezentować sorgo. Jest to trochę, można powiedzieć, film taki, można powiedzieć, następny od takiej troszkę przerwy dłuższej, którą zrobiłem. Ze względu na prace związane w gospodarstwie nie było jak czasu nagrywać różnych materiałów. Na dzień dzisiejszy wygląda sorgo tak, czyli sorgo w granicach metra, półtorej metra miejscami, gdzieś tam w dołkach jak idzie ziemia czy coś, no to sorgo ma gdzieś tak półtorej metra i tak dalej. Jest bardzo zróżnicowane. Jeśli chodzi o tą postać sorgo teraz, ona ma naprawdę teraz ulistnienie bardzo duże, bo pokażę Wam film, kiedy sorgo właśnie miało 14 sierpnia jaką wysokość. No, jak widzicie w tle film, który właśnie zaprezentowałem, można zobaczyć, że sorgo tak naprawdę wstrzymało wegetację, liście przyschnięte i tak naprawdę no tragedia, tak by się wydawało, że już z tego nic nie będzie. Nawet jak zobaczycie, to widać, że widać międzyrzędzia, tak? A tutaj w tym momencie na dzień dzisiejszy jest jakby wszystko tak jakby zakryte tymi liśćmi i nie widać takiego czegoś. Chciałbym zwrócić Wam uwagę, że deszcze, kiedy przyszły pod koniec sierpnia, właśnie gdzieś tam już bardziej takie obfite, zaczęło to sorgo jakby z tygodnia na tydzień pokazywać się, no to ulistnienie większe, więcej tego wszystkiego było. No i widać, że to sorgo ma zdolności takie regeneracyjne. W porównaniu do kukurydzy, jakby kukurydza gdzieś tam wiechę wypuści, po prostu już to wszystko koniec jest, tak, wegetacji pomału. Chciałem Wam zaprezentować też taką ciekawostkę, że mamy miejsce na polu, gdzieś tam rów przebiega, ziemia taka bardziej troszkę lepsza. Może to wysokości, może tak by z metr jeszcze mogło być większe sorgo, ale słuchajcie, mam tu specjalnie wykopane rośliny, żeby pokazać Wam, jakie sorgo potrafi być i jakie u nas urosło, gdzie po prostu gdzieś ta wilgoć przypasowała jakoś. No i to sorgo jest, tak? Specjalnie ciągnik tu postawiłem, żeby pokazać, jaka to wysokość jest orientacyjna, żeby każdy miał świadomość tego. Jest to w granicach 3 metrów i tak naprawdę jeszcze nie ma wiechy. To sorgo oczywiście, które tu widzimy, to największe. One w sierpniu to było gdzieś takiej wysokości jak ta roślina, więc tutaj też podrosło to sorgo. Co możemy zobaczyć? <clears throat> Im krótsze sorgo, tym ulistnienie jest jakby gęściej, tak, rozłożone. Tu mamy gdzieś odstęp 20 cm, 10, nawet niecałe 20 cm załóżmy. A tu już zobaczcie, mamy większy odstęp, tak, gdzieś 30 cm, może nawet, nie no, 30 cm. Rośliny są dość sztywne. Jeśli to stoi tak naprawdę w łanie, to rośliny są dość sztywne. Tutaj nie wiem, czy u góry, jak już wkopałem, nie zdążyłem zobaczyć, czy się wiecha pojawia. Może i się pojawia, może wyjdzie, a może jeszcze nie. Odmiana Sorgo Gigant, odmiana Gigant, no na pewno masa jest przeogromna, jeśli to wytworzy. Masa jest przeogromna. Chcę podkreślić tutaj, że obsada, jaka jest na dzień dzisiejszy, to jest około 22 roślin. Oczywiście są miejscami wypady ze względu na wschody, gdzieś nierównomiernie gdzieś tam było, ale ogólnie obsada się trzyma, tak? Więc sorgo ma naprawdę szansę wydania olbrzymiego plonu w porównaniu do kukurydzy. Ja już tu nie porównuję wartości pokarmowych, że kukurydza jest lepsza i tak dalej, bo to wiadomo, tak? Tak naprawdę tutaj przy sorgo jeszcze jest ważna kwestia. Dziki sorgo nie ruszają, tak? Dziki sorgo nie ruszają. Oczywiście nie możemy powiedzieć tak, że mamy kukurydzę posianą, załóżmy, że ktoś ma kukurydzę i na drugi rok sieje sorgo po kukurydzy, tak? No to rzeczą jest oczywistą, że dziki wpadną i resztki, które zostały gdzieś kukurydzy, no to mogą czasami sorgo uszkodzić. Już nie mówię, czy we wczesnych fazach, ale ogólnie mogą uszkodzić, straty zrobić w sorgo, tak? Więc najlepiej byłoby to siać po zbożu i gdzie tej kukurydzy nie było uprawianej, załóżmy 2, minimum 3 lata, tak? Żeby te resztki pożniwne jakby z pola przerobiły się i już by tego dziki po prostu nie czuły. To tak jakby ktoś chciał coś spróbować posiać. Jeśli chodzi o nasze gospodarstwo, nie poddajemy się. Wiemy, że ten plon w tym roku po prostu no, nie wypalił po tym życie, bo tu chcę wspomnieć, ci co oglądają może pierwszy raz będą oglądać. Tu było posiane żyto na kiszonkę, siane było w październiku poprzedniego roku. Zebrane było w tym roku w połowie maja gdzieś mniej więcej. No i 1 czerwca odbył się siew sorgo. No niestety wschody dopiero pod koniec czerwca były w granicach 10 cm, więc to jest naprawdę, wydaje mi się, że długo, tak? Wydaje mi się, że długo. Jedną kwestią jest taką, że jak tutaj zbudować plon sorgo jeszcze większy, tak? Na pewno będziemy siali sorgo już w plonie głównym, czyli żyto nie będzie siane. W plonie głównym planujemy posiać sorgo. Przyjdzie jesienią teraz obornik, zobaczymy, jak to wyjdzie z tym obornikiem. Orka zostanie zrobiona, no i zostanie to pole powiedzmy do wiosny. Ciekawostką jest taką, jak niektórzy wiedzą, jest wykonywany też siew kukurydzy pod folią. Można prawdopodobnie siać też sorgo i w rozstawie 75, więc tak naprawdę jest szansa tego, że za dużych przeróbek usługodawca nie będzie musiał robić. Chyba tam tarczę trzeba by po prostu zmienić do wysiewu na drobniejsze niż kukurydza ma, bo nasionka są w wielkości takiego trochę buraka otoczkowanego, więc nie wiem, jak to dokładnie by to musiało być, te tarcze, jaka dokładna wielkość, rozmiar tych oczek. Na pewno siew punktowy i słuchajcie, siew wykonywany załóżmy połowa kwietnia i załóżmy, że sorgo wychodzi gdzieś w okolicach połowy maja, czyli po takich przymrozkach, które w maju gdzieś tam zawsze występują, jest szansa, że po prostu przyspieszymy wegetację, czyli dajemy sorgo dodatkowe miesiąc, półtorej miesiąca dłużej wegetacji. Dzięki temu, że to jest w ogóle odmiana taka późna sorgo, to naprawdę ma sens, wydaje mi się, posiać sorgo pod folią, żeby jeszcze ten plon po prostu był większy, tak? Bo tutaj tak naprawdę, zobaczcie, łodygi na pewno są chudsze od kukurydzy. Liście są bardziej w kierunku takim wąskim, tak? One nie są jakieś szerokie, więc tu liście jakiegoś plonu nie dają. Tak naprawdę dają łodygi plon, tak? Łodygi dają plon. Nie wiem, ile tutaj z łodygi aż takiej dużej jest plonu, jakby to tak sobie zmierzyć. Kończąc moją wypowiedź, zobaczymy na przyszły rok, jak po prostu, czy posiejemy sorgo pod folią, czy zaryzykujemy. Będę musiał się po prostu jeszcze dowiedzieć co i jak, bo tak naprawdę odchwaszczanie jest lumaksem, więc tutaj kukurydza też jest w tym systemie odchwaszczana lumaksem, w systemie tym siania pod folią, więc po prostu no, tylko do glebówka, tylko do glebówka. Wszystkie składniki, jeśli chodzi o nawóz, idą pod korzeń, tak? Więc zabezpieczamy całą roślinę już wszystko. Kwestia, czy jakieś odżywki będą stosowane, wydaje mi się, że w sorgo jak na ten moment na razie nic nie trzeba robić z odżywkami, bo roślina sobie raczej dałaby radę bez odżywek jakichś tam konkretnych. Więc tak naprawdę Robota kończy się na siewie, tak? Siew jest ostatecznym po prostu tutaj momentem, kiedy my coś w ogóle robimy na polu, aż do zbioru, tak? Aż do zbioru, więc tak naprawdę z żadnymi odżywkami raczej... Ja tu też na tym polu nic nie wykonywałem, żadnych odżywek, niczego, bo po prostu, jak sami wiecie, no pogoda była taka, że po prostu to już tak licho wyglądało, że to żadne odżywki po prostu nie podratowały. No ale sorgo się po prostu <laughs> wzięło i jakoś masę jakąś wytworzyło. Nie wiem, jaki plon z tego jest, jaki to kopiec będzie, jaka ta pryzma będzie długa, wysoka i tak dalej. Kwestia później tego przeliczenia na jakieś metry sześcienne, objętość, kilogramy, to może się po prostu w to pobawię, bo jestem sam ciekawy, jak przy takim ulistnieniu i w ogóle takim wyglądzie sorgo, jak to po prostu da pryzmę, czy będzie to większe od pryzmy z kiszonką z żyta, bo zobaczcie, tutaj mamy pryzmę z żyta i chcemy tutaj zaraz obok na takim tu kawałku wykonać pryzmę z sorgo, więc no czy to będzie dłuższe? No na pewno może będzie taka pryzma robiona, żeby to po prostu gdzieś podobnej wielkości było, aczkolwiek metry sześcienne pryzmy trzeba będzie sobie policzyć. No i wtedy określić, jaki ten plon mniej więcej jest. Teoretycznie jest tak, jeszcze tak w skrócie powiem, bo już tutaj czas leci, widzę na zegarze tutaj. Słuchajcie, na zegarku. Jeżeli mamy taką masę ulistnienia, że tu załóżmy mamy jedną łodygę z... Tu są akurat dwie rośliny wkopane osobno, czyli dwa nasionka jakby. Jeżeli mamy łodygę, która wytwarza nam raz, dwa, trzy, cztery. Wszystko byśmy sobie poobcinali i układamy sobie tak wysoko, tak? Czyli teoretycznie nawet, że mamy roślinę taką niską, odetniemy poszczególne łodygi, ustawimy je w pionie i się okazuje, że mamy podobną wysokość. Teoretycznie, tak? Teoretycznie. Miejscami te liście też robią wrażenie, że jakaś objętość jest, więc nie, tragedii raczej nie ma takiej pod kątem tego, ale jakby to dało w granicach 20 ton, oczywiście to trzeba jeszcze by przeliczyć na suchą masę, żeby zobaczyć faktycznie, że sucha masa w tyle wynosi i plon mniej więcej jest taki i taki, i porównać, czy faktycznie takie zagęszczenie łanu, zagęszczenie tutaj takiej plantacji jak mamy, jaki to tak plon daje, tak? W takiej wysokości, bo to jest zróżnicowane, tak? Sorgo tutaj jest zróżnicowane, tu akurat w tym miejscu jest najmniejsze sorgo, bo jak była wegetacja, to po prostu to sorgo najbardziej dostało tutaj na skraju czadu.
Można powiedzieć czadów kolokwialnie, że przypaliło za mocno, no sucho było i to się aż tak szybko nie zregenerowało. Ale reszta tak naprawdę no, gdzieś jest miejscami naprawdę tak, że powinno być ok, tak, powinno być ok. No sieczkarnia też, no będę się starał, żeby usługodawca kosił jak najniżej, żeby tą masę zebrać, bo załóżmy, że te 15-20 cm gdzieś odejdzie, więc to już też jakaś powiedzmy strata jest, no jest to nieuniknione, tak, ale no zobaczymy, no zobaczymy. Na drugi rok na pewno będziemy starać się posiać sorgo już typowo w plonie głównym, a czy w technologii posiejemy pod folią, to się jeszcze okaże, bo zobaczymy, jakie koszta będą trzeba, jakie koszta po prostu trzeba będzie ponieść na hektar, bo folia swoją drogą, usługa swoją drogą, nasiona aż takie nie są drogie w stosunku do tego, jakie to potrafi wytworzyć plon, to sorgo, porównując do nasion kukurydzy. No oczywiście wartość pokarmowa też jest inna, ale to się wszystko da jakoś opanować, uzupełnić te braki różnymi innymi paszami, dodatkami, jakby ktoś chciał. I co jeszcze? Wydaje mi się, że gdybym tak naprawdę miał posianą tutaj kukurydzę, kukurydza po życie, no to kwestia dobrania też odmiany wczesnej, ale wydaje mi się, że patrząc na to, że miejscami ziemia jest taka słaba, to mógłby być problem, że naprawdę ta kukurydza może by i metr urosła, a wiecie, jak kukurydza urośnie metr i nie wytworzy wiechy ani kolby, to tak naprawdę żadnej wartości nie ma. I mamy też obsadę 9 sztuk na metrze kwadratowym, czy tam 8 sztuk na metrze kwadratowym, tak? I wydaje mi się, że w tym momencie sorgo i tak by przebiło kukurydzę, którą miałbym posianą, tak? Bo wiemy dobrze, że kukurydza w całej Polsce i w ogóle u jednych padało, u drugich nie padało i jeszcze inne zjawiska, jakieś tam grady, nie grady, więc naprawdę szereg jakichś tam komplikacji, ale wiemy dobrze, że niektórym po prostu kukurydza nie wypaliła w tym roku, czy tam Wielkopolska, czy jakieś inne miejscowości, czy województwa, gdzieś te kukurydzy są naprawdę zróżnicowane, tak samo jak plony innych po prostu, można powiedzieć, czy zboża, czy rzepaki, no to też tam tak jest to zróżnicowane. Na tyle to w tym materiale, wiem, że trochę długo tutaj opowiadam, ale chociaż po takiej długiej przerwie możecie zobaczyć, jak to wygląda. Roślina na pewno ciekawa jest, roślina ciekawa jest. Fajnie, że ma zdolności regeneracyjne, więc zapraszam Was do oglądania dalej filmów moich, komentowania, jakieś pytania macie, to pytajcie śmiało, postaram się odpowiedzieć później. No i dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć!